Każdy, kto choć raz oglądał ten kanał, dobrze wie, jaki jestem. Nerd, gadżeciarz, duże dziecko, mam wymieniać dalej? Dobra, już wystarczy. Tak, lubię Maki, ba, nawet mogę powiedzieć, że jest to mój ulubiony produkt od Apple i tak jak nie mam problemu z użytkowaniem telefonów z Androidem i używanie ich jako moje daily, tak przesiadka na Windowsa dla mnie jest ciężka. Jak dobrze wiecie, od lat staram się recenzować dla Was wszystkie możliwe Maki, które pojawiają się na bieżąco każdego roku, czy to mówimy o Macach stacjonarnych, Macach mini, iMacach, Macach Pro, iMacach Pro, MacBookach Pro, MacBookach Air, wcześniej MacBookach 12 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu dotychczas wychodziłem z prostego założenia, aby móc wypowiedzieć się o danym sprzęcie, powinienem mieć z nim styczność. Natomiast z dzisiejszym Maciem będzie trochę inaczej, bo A. Nie chciałem marnować czasu na testowanie tego urządzenia, B. Nie chciałem marnować przede wszystkim Waszych pieniędzy na potencjalny zakup tego sprzętu. Dlatego tym razem zapraszam nie na recenzję, a na moją taką subiektywną opinię na temat nowego MacBooka Pro 13-calowego z procesorem M2, bo mam sporo, sporo do powiedzenia. Tegoroczny MacBook Pro 13-calowy z procesorem M2 to moim zdaniem jeden z największych bezsensów i głupot, jakie Apple zrobiło, wprowadzając jakiekolwiek urządzenie na rynek. O tego typu niewypałach będziemy sobie rozmawiać w ciągu najbliższych kilku dni, kiedy poruszymy temat iPhone'a 5C. Natomiast dzisiaj skupmy się na samym MacBooku. Dlaczego tak uważam? Już tłumaczę. Po pierwsze, wygląd. Urządzenie do znudzenia czerpie inspirację jeszcze z MacBooka Pro z 2016 roku, czyli no już sześcioletniego urządzenia, które swojego czasu omawiałem podczas premiery, albo bodajże chyba tę większą wersję na kanale. I owszem, w momencie wprowadzenia MacBooka Pro z M1 lekki lifting nastąpił przede wszystkim chociażby poprzez odseparowanie przyciska Touch ID od Touch Bara, natomiast cały czas jest to to samo urządzenie. Jak dobrze wiemy, użytkownicy Apple, a przynajmniej ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, lubię, kiedy co jakiś czas urządzenie się zmienia, tak? Żebym mógł poczuć różnicę, przesiadając się z kilkuletniego Maca na aktualnego Maca. Na ten moment zmiany wizualne są marginalne, żeby nie powiedzieć żadne i ja wiem, niektórym ta bryła może odpowiadać, nie neguję tego, natomiast kolejne argumenty raczej nie będą przemawiać za wyborem tego urządzenia. MacBook M1 wydany w 2020 roku nie jest urządzeniem złym, ba, nie jest urządzeniem wolnym. Już na samej stronie Apple informuje nas, że procesor M2 jest o 18% wydajniejszy, jeżeli chodzi o CPU oraz 35% mocniejsze GPU. Czyli krótko mówiąc, nie ma tego ogromnego przeskoku, jaki mogliśmy zauważyć podczas przesiadki z Intela na procesory nowe od Apple ARM. Zatem te różnice nie są jakieś drastyczne i mam wrażenie, że nie poczujemy jakiejś ogromnej mocy. Krótko mówiąc, jeżeli ktoś, tak jak ja, kiedyś korzystałem z MacBooka Pro z M1, to ja osobiście nie będę czuć jakichś drastycznych, przeogromnych różnic, przesiadając się na jednego bądź drugiego Maca. A już tym bardziej, kiedy weźmiemy pod uwagę cenę tego urządzenia. Zazwyczaj o cenie mówię na końcu materiału, ale uważam, że to już jest ten moment, że warto o tym porozmawiać. Podstawowy MacBook Pro M2 z 8 GB RAM, z dyskiem 256 GB to wydatek 7,5 tysiąca złotych, czyli Apple po 6 latach od momentu wydania takiego oto urządzenia sprzedaje ten komputer za 7,5 tysiąca złotych. Ja wiem, jest nowy procesor, natomiast cała konstrukcja oraz aspekt wizualny sięga jeszcze raz, przypominam, roku 2016. Ja nie mówię jeszcze raz, że to jest złe, po prostu uważam, że po takiej firmie można było oczekiwać czegoś więcej. Ale MacBook Pro M1, który, tak jak mówiłem, w dalszym ciągu jest bardzo dobrym urządzeniem, bardzo wydajnym. Na ten moment bez problemu jesteście w stanie kupić w przedziale nówkę sztukę od 5 do 5,5 tysiąca złotych, czyli 2000 złotych mniej za 18% wolniejszy procesor oraz 35% wolniejszy układ graficzny i tyle. Dlatego nie zdziwię się, że teraz na wyprzedażach, gdziekolwiek będą się pojawiać nowe MacBooki Pro z M1, to właśnie to urządzenie tuż obok MacBooka Air M1, który w podobnej cenie możemy kupić, będzie najlepiej sprzedawanym urządzeniem, no bo jednak ludzie w dzisiejszych czasach będą szukali kosztów, będą szukali cięć kosztów, bo wiecie, mieć 2000 zł w portfelu, a nie mieć, robi różnicę. No dobrze, ale jeżeli ktoś bardzo chce M2, to dlaczego miałby wybrać MacBooka Pro, skoro mamy możliwość kupienia znacznie tańszego, bo 500 zł tańszego MacBooka Air z kompletnie odmienionym aspektem wizualnym, ze znacznie mniejszymi ramkami, lżejszego, z tym samym ekranem o jasności 500 nitów, z tym samym procesorem. A jedyną różnicą, jaką możemy dostrzec pomiędzy jednym a drugim urządzeniem, to to, że w MacBooku Pro mamy, z tego co pamiętam, aktywne chłodzenie, dzięki czemu te kilka, kilkanaście stopni procesor będzie notował niższe temperatury. Tyle. O samym nowym MacBooku Air uważam, że jest to nowa generacja tych najtańszych MacBooków od Apple, więc o nim już niejednokrotnie mówiłem. W przyszłym tygodniu materiał na temat tego urządzenia się pojawi, więc wyczekujcie pierwszych wrażeń, potem porównania dokładnego z M1, a potem takiej pełnoprawnej recenzji, ale z recenzją nie będę się spieszyć. Może ona potrwać nawet kilka ładnych tygodni. Na kanale mkbhd Marques jasno nam pokazał, że nawet pudełka, które były przygotowywane pod MacBooka Pro z M1, zostały rebrandowane na M2, po prostu wlepa ze specyfikacją została naklejona na starszą specyfikację, pudełka są dokładnie takie same, więc widać ewidentnie, że Apple szukało cięć kosztów, no i jakiegoś tam recyklingu, jeżeli chodzi o elektronikę, która dotychczas może nie sprzedawała się tak dobrze, jak mogliby tego oczekiwać. W tym miejscu warto również zaznaczyć, jeżeli chodzi o szybkość dysków. Podstawowe MacBooki z dyskiem 256 GB mają bardzo, ale to bardzo wolne dyski i mam wrażenie, że po prostu w MacBooku Pro do zadań profesjonalnych uważam, że no niegodzien jest posiadanie takiego dysku, który jest dwa razy wolniejszy od dotychczasowej generacji, która ma już 2 lata, przynajmniej jeżeli mówimy o wersji bazowej z dyskiem 256 GB. Pomijam już w tym momencie fakt słabszej kamery do wideo rozmów 720p, gdzie w MacBooku Air mamy już kamerę 1080p.
Wow! No dobrze, zatem reasumując, jakie znajdziemy różnice pomiędzy MacBookiem Pro M1 a M2 poza samym procesorem? Po pierwsze, urządzenie jest 2000 zł droższe od wersji M1. Po drugie, zamiast 61W zasilacza dostajemy 67W. No i po trzecie, M1 możecie rozbudować maksymalnie do 16 GB RAM. W przypadku M2 jest to poziom 24 GB, no ale jeżeli uwzględniamy tutaj ceny modeli podstawowych, to tutaj zmian nie ma żadnych. Czyli krótko mówiąc, 2-2,5 tysiąca złotych więcej za to, że mamy nowy procesor. No dobrze, ale jak wygląda porównanie MacBooka Pro z nowym MacBookiem Air, który, przypominam, jest też 500 zł tańszy od tego już wizualnie wysłużonego modelu z M2. Inne chłodzenie, Pro będzie po prostu o te parę stopni chłodniejszy. Air nie ma touchbara, ale touchbara pozbyto się już w znacznie droższych MacBookach 14 czy 16-calowych. Air jest dużo lżejszy, ma węższe ramki oraz lepszą kamerę do wideorozmów 1080p. Tematem skrajnym jest również ogniwo. W MacBooku Pro jest minimalnie większe od MacBooka Air, co się przekłada na to, że w specyfikacji Apple deklaruje, że MacBook Pro wytrzyma do 20 godzin bez ładowania, a MacBook Air do 18 godzin. Biorąc pod uwagę to, co robimy na urządzeniu, może być to jeden wielki margines błędu. Wszystko to, co dzisiaj Wam przekazałem, wskazuje na jedno. MacBook Pro 2022 nie ma szans być hitem sprzedażowym. To zwykły recykling tego, co zalegało na magazynach, a świadczy o tym chociażby realizacja zamówienia na stronie Apple. No cóż, zainteresowanie MacBookiem Air jest znacznie większe. Na MacBooka Air trzeba poczekać, MacBooka Pro w dalszym ciągu macie od ręki. I szczerze, naprawdę chciałbym się mylić, ale z logicznego punktu widzenia i patrzenia na tę branżę, MacBook Pro po prostu nie ma szans przetrwania. Już teraz można to powiedzieć, że jeżeli ceny nie zostaną obniżone, jest to jeden wielki niewypał. Przedwczoraj na kanale o godzinie 19 pojawił się materiał, w którym to przedstawiłem swoje argumenty przemawiające za tym, że Netflix w dalszym ciągu jest na dnie i w dalszym ciągu posiada coraz słabszą pozycję na rynku, aby dosłownie 3 godziny później oficjalnie padła informacja, że Netflix w drugim kwartale 2022 roku stracił prawie milion subskrybentów. Ale wy jesteście zajebiści widzowie. No oczywiście żartuję. No logiczne jest, że jeżeli obserwujemy rynek, widzimy, co się dzieje, jakie oferty w swoim portfolio ma konkurencja, no widać ewidentnie, że dane marki nie będą sobie radzić w tym segmencie i niewątpliwie takim produktem dla mnie osobiście jest tegoroczny MacBook Pro 13-calowy z M2. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Powiem krótko. Wiadomo, jest to tylko i wyłącznie, no muszę to powtarzać, bo czasami ludzie nie są świadomi chyba tego, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. Bardzo chciałbym się mylić. Przypomnijcie mi ten film za rok, za dwa, za trzy, gdzie się okaże, że MacBook Pro z M2 13-calowy się sprzedaje fantastycznie, natomiast ja w to nie wierzę. Jeżeli chcecie kupować to urządzenie, kupujcie, natomiast mam wrażenie, że 7,5 tysiąca złotych za sześcioletniego odgrzewanego kotleta tylko i wyłącznie z wepchanym nowym procesorem M2 to jest mocne przepalenie pieniędzy. Jeżeli chcecie MacBooka Pro, kupujcie M1, kupujcie M1 w Airach, M1 w Pro, bo urządzenia są znacznie tańsze i wcale jakoś drastycznie nie odbiegające od M2.
Tyle. Z mojej strony byłoby to wszystko w tym tygodniu na kanale. Widzimy się jeszcze raz, najprawdopodobniej film zostanie opublikowany w niedzielę. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Gorąco też zachęcam o przyciśnięcie tego magicznego przycisku subskrybuj. Wiecie, ja na YouTubie jestem od lat, no niby 7, ale tak zawodowo, wiadomo, zawód youtuber to żaden zawód. Robię to dla Was od jakichś 4,5 roku. Nigdy o nic Was nie prosiłem, nie zakładałem Patronite'ów, nie zakładałem wsparcia kanału, więc tyle, co mógłbym prosić, to tego suba i dla mnie będzie to wystarczające. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. See ya!